Siemano widzowie. Niestety nie umiem się witać, więc no siema. Dzisiaj pokażę wam, jak się dobrze rozgrzać w Fortnite, co nie? Bo każdy wie, że no Smalczyk to jakoś za dobrych tych poradników nie robi. To znaczy robi dobra, ale kto się tego stosuje. Więc ja wam dzisiaj pokażę, jak się dobrze rozgrzać w, w Fortnite'ciku. Na samym starcie to możecie zostawić suba i łapkę w górę, co nie? Żebym mógł się rozwijać, bo tak szczerze zasięgi w chuj spadły. Ale no, lecimy do pierwszej mapki, bo będę wam pokazywał na mapkach ogólnie. Lecimy do pierwszej mapki. Dobra widzowie, jesteśmy już na pierwszej mapce. Jest ona od Rydera. Kod macie u góry, co nie? I jak będę umiał, bo ja to będę montował, co nie? Możecie zostawić ogólnie komentarz, yy, jak mi poszło to montowanie, czy wam się podoba, czy nie. I możecie łapkę dla mnie zostawić, bo nie umiem montować, co nie? Ale no, macie pierwszą mapkę. Kod macie u góry. I ja najbardziej, co wam polecam? Sorry, jak bardzo słychać klawiaturę. Ja wam najbardziej polecam, ogólnie to róbcie z tego wszystko, a ja wam najbardziej polecam Edit Tower, tylko ja w to nie wejdę, bo strasznie długo to się robi, co nie? A mi się nie chce tego robić, bo no. I polecam y, Piece Control, co nie? Każdy, każdy Piece Control jest zajebisty. I mi na, najbardziej jedynka i dwójka siedzi, co nie? Ale zajebiste są. W tym nie wiem, o co chodzi, więc niestety no nie powiem wam, czy to jest dobre. No Freebuild to Freebuild to każdy wie, ale to f-, do Freebuilda przyjdziemy później. Yy, Edit Crosshair, tego nie polecam. Tego też nie, no bo, bo zobaczcie co to. No to po prostu stoicie i co tak strzelacie, co nie? No to jest... I pikujecie, jakieś piki musicie walić. Jak nie traficie, to wam bije H P, co nie? Więc no, ja bym za bardzo tego nie polecał. On to nie uczy, są lepsze mapy. Ale no. Piece Control i Edit Tower. Na medium jeszcze zróbcie, bo to to samo. A no ja już przejdę do drugiej mapki. No dobra, jesteśmy już na drugiej mapce. Ta mapka jest bardziej pod... No, boksy, co nie? Macie tutaj boksa. I walicie się z botami, co nie? Macie tu boty, walicie im jakieś piece controle, nie piece controle. Tylko musicie, musicie uważać, bo one wszystko trafiają, bo one mają aimbota, co nie? Jakieś boksy, nie boksy. Piece kontrolujecie, ja tu... Ja się tu aim moimi skillsami nie będę ten popisywał, bo ich a nie mam, co nie? One są znikłe, ale no je zabiję. I to jest też dobra mapa pod expa, patrzcie, trzysta sześćdziesiąt expa. Jak nie chcecie, bierzecie ten pilocik, chyba stąd musicie wziąć ten pilocik, bo go nie macie na start. A jak go, jak go nie macie na start, to to jest problem, bo nie będziecie musieli, musicie resetować mapy. Więc lepiej sobie podejść, wziąć ten pilocik. No bo wiecie jak jest.
I no, ta mapa jest tylko właśnie po to moim zdaniem. Re reszta tu nie jest potrzebna, to znaczy tego nie sprawdzałem, więc to jak chcecie, możecie sobie sprawdzić. Albo ja też się sprawdzę. O, no to to nie jest potrzebne, bo to macie na tamtej mapce. O, no i tu macie... No to też wam nie będzie potrzebne, bo są do tego inne mapki, co nie? Więc widzimy się na trzeciej mapce. No dobrze, jesteśmy już na trzeciej mapie. Jest to mapa pod aima. Od razu muszę wam powiedzieć, no kolejność, w jakiej będziecie robić te mapy, nie robi większego znaczenia, co nie? Ale najpierw jak zrobicie aima, to łatwiej wam się będzie edytować, bo będziecie mieli już rozgrzaną rękę, co nie? Więc ja bym najpierw chyba aima robił i później dopiero edycję. No bo mi się wydaje, że więcej się nauczycie, co nie? Na stream, jak chcecie, możecie też wbijać na streamy, co nie? Na streamach widać, no z dnia na dzień, jak mi coraz gorzej albo lepiej idzie, co nie? I se wchodzicie tutaj, bierzecie sobie, nie wiem, pompę P M-a i startujecie. No i nawalacie w bota, co nie? Ja nie będę nawalał, bo może mnie nie słychać, bo nie wiem, jakie mam audio. I nawalacie sobie tak w bota. Nie wiem, nawalajcie to tak, no pięć minut, dziesięć, żeby... Też co nie, to musi być rozgrzewka, a nie, a że tu siedzicie trzydzieści minut, nawalacie w bota, się pocicie, a później w ogóle aren nie gracie ani nic. Więc no takie pięć dziesięć minut w to, pięć dziesięć minut w glider tracking. Ja najbardziej te dwie polecam, tu bierzecie, nie wiem, albo to, albo to. Ja i strzelacie tam, ja tego nie będę robił, no bo wiadomo. Ja tych reszty, no nie gram. Polecam wam te dwie pierwsze, ale to wy musicie wypróbować, co wam siedzi, a nie co mi siedzi, co nie. I no. Lecimy już do czwartej mapy. No dobrze, jesteśmy już na czwartej mapie. To jest mapa pod Piece Control, co nie. Ja bym wam proponował brać tu gromówkę, no i P M A, no bo to jest pod tą metę, co nie. Ja bym nie brał spaza ani nic, no ja bym grał pod metę. I oczywiście od razu wam mówię, sorry, że tak późno, ale jak chcecie dobrą rozgrzewkę, to jak macie te rzeczy na aima pod ten, to ja bym grał pod metę, co nie, bo się uczycie, no z nowych broni grać. I, no to znaczy, no z tych broni, co są teraz. Uczycie się pod metę. I tu bym ustawił automatic, a, automatic reload włączony, co nie, no bo wam automatycznie będzie reloadowało. I tak, wchodzicie, tu bym prawie każdą mapę grał, nawet te tunele, te tunele też są zawsze git. Prawie wszystko, ale to sami musicie sprawdzić, co wam siedzi, a co nie. Dajecie tu full boxa botowi. O, mi to teraz oczywiście nie wyjdzie, ale no. Dajecie full boxa botowi, no i co? Później takie rzeczy stosujecie na arenie. No i robicie sztony, co nie? Zostajecie pro playerami, wygrywacie grupę ka grubą kasę. I wiecie.
No jesteście sławni. Dobra, y, cięcie, bo tam gadałem jakieś no niepotrzebne informacje. Yy, powtórzę wam jeszcze raz, no bo nie wiem, co mówiłem, a co nie, co nie, bo jestem po lekkiej przerwie. I no, yy, tutaj bierzecie, gracie każdą mapę, każdą. Każdego bota sobie piece kontrolujecie. I to wam pomoże później w grze, jak gracie na boksa, tak jesteście zaboksowani. I to walicie chłopowi piece control i macie większą szansę, szansę, że go traficie, albo robicie jakieś edit kursy, bo tu też edit kursy robicie, co nie? Macie większą szansę, że go traficie? No, bo ćwiczycie to, co nie? Więc no, i teraz idziemy na mapę piątą, chyba piątą, bo już tego nie liczę, co nie? Już nie pamiętam. Ale let's go. Dobra, jesteśmy już na piątej mapie. To jest mapa pod aima też, tylko aima pod pompy, no i tu możecie sobie klipy też walić, uczyć się edytować itp. Edytujecie sobie na przykład takie, nie wiem, tunele, coś, podmieniacie i walicie chłopowi, musicie walnąć max damage, co nie? Popatrzcie, walnę mu w ciało i no mógłbym mu tak ciągle walić w ciało i go nie zabija. Tylko muszę trafić. Musicie mu za sto dziewięćdziesiąt dać, żeby go zabić. Czyli, yy, no, max damage musicie mu dać. I to jest strasznie dobry trening w ogóle pod, no, pod aima z pompy. Bo możecie sobie full piece, full piece'y dawać wszystko. No i nie trafić tego, co nie w gierce. A tu sobie poćwiczycie i traficie później w gierce. I chciałem powiedzieć, że wszystkie mapki, no tak po dziesięć piętnaście minut, tak ja bym grał, co nie? Ja gram tak po dziesięć piętnaście minut wszystkie mapki. No czasami oczywiście opuszczę ten trening, no ale to wtedy nie jest za dobre dla mojego skilla. I dla waszego pewnie też, jak opuścicie, więc nie wiem, tak codziennie, no nawet jak czasem macie to po te pięć minut na każdej mapce spędzić, no to nie jest jakoś dużo czasu, no to pół godzinki na każdej mapce. Nawet jak nie zagracie już żadnych aren, to lepiej się rozgrzać, bo wtedy na następny dzień, no lepiej wam będzie szło, co nie, bo będziecie rozgrzani po wczoraj i będziecie ciągle trenowali swojego skilla. Jak tak z dzień na dzień, to coraz ten skill będzie le- coraz wasz skill coraz bardziej będzie lepszy. I no i właśnie będziecie jak on, będziecie same sto dziewięćdziesiąt rozdawać. A teraz lecimy do szóstej mapki, jak jeszcze taka jest. Więc no, lecimy. No dobra, jesteśmy już na mapie szóstej. I chciałem powiedzieć od razu, że jak doszliście do tego momentu, to napiszcie Trening w komentarzu, a ja przypnę wam serduszko i będę wiedział, że oglądaliście do końca, co nie? I później jak pijecie na live'a, to będziecie dobrze zapamiętani. I tak, szóstą mapką jest... Wszystkie mapki w ogóle dzisiaj były od Raidera i ta też jest od Raidera. Wszystkie kody do mapek macie u góry, co nie? No to wam nie muszę mówić, w opisie też wam mogę umieścić. I nie wiem, czy nie zrobię takiego czegoś, mówiłem, że sam będę montował, no to kody będziecie mogli mieć też na ekranie, co nie? Przez jakieś pięć sekund, dziesięć. Tutaj sobie freebuildujecie i ogólnie wtedy ćwiczycie w ogóle budo, co nie? Będziecie wtedy lepiej budować na tym. Oczywiście wiadomo, no jest delay na arenach i T P i T D na turniejach. No ale nauczycie się więcej niż z takiego... No z takiego nie wiem, no bez tego byście nie dali rady. Więc no. Ogólnie było wesoło. Yy, to koniec odcinka i chciałbym ogólnie <laughs> powiedzieć, że nagrywam to ku- a dziesięć minut przed wrzuceniem odcinka, co nie? Jeszcze na szybko miniaturkę robię, ale zapomniałem dograć zakończenia, więc mm, to jest koniec odcinka. Zostawcie łapkę w górę i suba. Dzięki!